Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Panie Boże, wysłałeś świętego Jana Chrzciciela, aby był zwiastunem Twego Syna, który urodził się i umarł za nas. Pozwól nam wyznawać naszą wiarę w Ciebie, za przykładem świętego Jana, który został umęczony za prawdę i sprawiedliwość. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, Bóg powołał Ciebie, aby przygotować drogę do zbawienia świata. Poprowadź nas do pokuty i nawrócenia. Oczyść nasze serce ze zła i grzechu, bo chcemy być godni naszego Pana. Święty Janie Chrzcicielu, Ty miałeś przywilej chrzcić Syna Bożego w wodach Jordanu. Zdobądź dla nas obfitość darów Ducha Świętego i poprowadź nas drogą zbawienia, trzeźwości i pokoju. Święty Janie Chrzcicielu, który swoją abstynencję praktykowałeś przez całe życie, pomóż nam, abyśmy w naszej ojczyźnie doczekali czasów, w których alkohol i używki przestanie być symbolem nieszczęść, zmartwień i tragedii. Chroń nas przed grzechem upijania się. Bądź natchnieniem i pomocą dla nas wszystkich, którzy wyrzekają się napojów alkoholowych dla dobra swojego i naszych rodzin. Patronie trzeźwości, wzbudź w sercach naszych pragnienie życia bez alkoholu i używek, abyśmy poprzez ich abstynencję osiągnęli trzeźwość całego narodu. Niech Bóg was błogosławi. Niech Bóg błogosławi wasze rodziny. Niech poprowadzi was do prawdy i nawrócenia.
Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.